No i siema, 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 witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj nawet bez intra, więc takie szybkie po prostu przywitanko. Dzisiaj zobaczycie, nie wiem jak to nazwać, ale taki po prostu jakby film z G T A, w którym zobaczycie wypadek i będą w nim polskie służby uczestniczyły, oczywiście w L S P D F R w G T A pięć. Właśnie nie wiem jak to nazwać do końca, ale tak bez przedłużania przypominam o tym, żebyście zostawili subika oraz łapeczkę w górę. Zapraszam was też na naszego Discorda, do którego linka znajdziecie oczywiście w opisie i też na Twitcha. No i zapraszam was na oglądanie tego seansu, dosłownie. Mam nadzieję, że wam się w ogóle to spodoba, bo pierwszy raz robię coś takiego, a szczerze mówiąc przeliczyć, ile to wszystko mi czasu zajęło, to wyjdzie ponad dwadzieścia cztery godziny razem, więc no tym bardziej mam nadzieję, że wam się spodoba. No dobra, lecimy. dziewięć pięć cztery do zero zero, jestem na pozycji. dziewięć pięć cztery do zero zero, cel wjechał. dziewięć pięć cztery do zero zero, włączam bomby, rozpoczynamy akcję. A sto jeden cztery do zero zero, zgłaszam gotowość, startuję, bez odbioru. C jedenaście do zero zero, cel ucieka, pościg za niebieskim Mercedesem S.
C jedenaście do zero zero, cel potrącił pieszego, potrzebny ambulans, potrzebuję zgody na oddanie strzału w uciekającego. zero zero do C jedenaście i wszystkich patroli, zielone światło na użycie broni. C jedenaście do zero zero, kolczatka rozstawiona, bez odbioru. C jedenaście do zero zero, uciekający potrącił grupę ludzi, kod czerwony, potrzebujemy wsparcie. Potrzebny ambulans oraz straż pożarna, ponieważ ucierpiało inne auto. B O A trzy zero trzy do zero zero, cel zneutralizowany, bez odbioru. zero zero do L P R, potrzebne są cztery ambulanse oraz jeden śmigłowiec L P R na miejsce zdarzenia, bez odbioru. L P R cztery cztery dwa do zero zero, zgłaszam gotowość, lecę w stronę wypadku.
I to koniec. Dzięki wam za obejrzenie tego materiału. Dajcie koniecznie znać, czy wam się spodobało. Możecie w ogóle napisać w komentarzach, jakie macie pomysły, albo co byście chcieli właśnie z takich serii filmów jakby. Pierwszy raz robię taki film, jak już wcześniej powiedziałem, w G T A pięć i pierwszy raz ogarniałem właśnie tego Rockstar Editora czy coś takiego i robiłem to bez żadnych poradników, więc teraz po filmie wiem, co można zrobić lepiej, w sumie co mogłem zrobić lepiej, tak? A jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę oraz subika. Lecimy po sześć tysięcy do końca tego miesiąca. Zapraszam was też na naszego Discorda, do którego linka macie w opisie. A jeśli chodzi o te mody, to za jakieś parę dni, ale nie wiem dokładnie kiedy, no ale pojawi się właśnie taki poradnik, jak to wszystko wgrać, jak to wszystko ogarnąć, jak to wszystko obsługiwać. Więc no musicie po prostu poczekać. No dobra, dzięki za obejrzenie tego materiału, do następnego, siema, no i cześć!